Dzień dobry, witam wszystkich. Witam dzisiaj w sytuacji, kiedy przede wszystkim żyjemy no, różnymi dramatycznymi wydarzeniami, przede wszystkim tymi, które się dzieją za naszą wschodnią granicą, ale także tą dramatyczną sytuacją rodzin, która ma miejsce i codziennie rozmawiamy o sytuacji osób, które są w dramatycznej sytuacji życiowej w Polsce. Ale wczoraj wydarzył się akt bez precedensu w historii, w historii naszej cywilizacji. Nie było do tej pory takiego aktu, takiego procesu sądowego, który zakończyłby się zbiorowym wyrokiem skazania na śmierć pięciuset dwudziestu dziewięciu osób. To oczywiście wyrok sądu w Egipcie wobec członków Bractwa Muzułmańskiego. Wyrok, którego cywilizowany świat nie może zrozumieć, nie może zaakceptować, nie może być wobec takiego aktu mordu sądowego, bo tak trzeba nazywać ten wyrok, bezczynny. Ponieważ miałem przyjemność, miałem zaszczyt także uczestniczyć w licznych rozmowach z aktywistami placu Tahrir, chociaż nie ich dotyczy w tej chwili ten wyrok, chociaż i oni również są dziś więzionymi i skazywanymi także na kary śmierci, protestując przeciwko stosowaniu kary śmierci jako narzędzia politycznego. Udam się do ambasady, do ambasadora Egiptu i wręczę mu list osobisty, ale także będę nakłaniał prezydium Komisji Spraw Zagranicznych, by także jako Komisja Spraw Zagranicznych zająć w tej sprawie stanowisko, nie dlatego, żeby zajmować stanowisko w sprawie wewnętrznej sytuacji politycznej w Egipcie, bo byliśmy jako polskie społeczeństwo, ale także jako przedstawiciele polskiego parlamentu wielokrotnie w Egipcie, sympatyzując z procesem demokratyzacji, mając pewne nadzieje na odegranie również przez Egipt wiodącej roli w świecie, który był targany arabską wiosną, jest do tej pory ciągle regionem, gdzie z autorytaryzmem walczą także inne społeczeństwa. Ale właśnie w trosce i z nadzieją, że ten proces będzie miał swój pozytywny finał, tym bardziej nie możemy dzisiaj przejść obojętnie wobec takiego wyroku. Jako szef delegacji polskiej do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy w Strasburgu również podejmę działania, które zresztą podejmowałem wcześniej także w, w obliczu dramatów innych społeczeństw, kubańskiego, białoruskiego, że przypomnę te, które były przedmiotem naszych wspólnych akcji z Tomaszem Pisulą, czyli szefem Fundacji Wolność i Demokracja. Przypominam o tym dlatego, że mieliśmy kilka konferencji na ten temat razem również w parlamencie.
Aleś Zarembiuk reprezentuje Dom Białoruski i też razem przeprowadzaliśmy kilka i akcji informacyjnych, i także działań interwencyjnych. Julia Bondarenko również z Alesiem Zarembiukiem reprezentuje Dom Białoruski. Łączymy te tematy dlatego, że jeszcze raz w obliczu tej nieprawdopodobnej, trzeba powiedzieć, skandalicznej decyzji sądu, bo nie wchodząc w meritum sprawy, tego rodzaju wyrok trzeba nazwać bezprecedensowym mordem sądowym, który nie miał nigdy miejsca nigdzie indziej. Mamy nadzieję, że nie zostanie on wykonany, że poruszymy Komisję Praw Człowieka O N Z u, także komisję odpowiednią w Parlamencie Europejskim i tak jak powiedziałem w Rady Europy, po to, by ten proces w sposób humanitarny zakończyć, by nie doszło do tego, do czego doszło na przykład w Mińsku na Białorusi wobec no, co najmniej dwóch znanych nam, a pamiętacie Państwo obecność także matki jednego ze skazanych Kowaliowa tutaj w naszym parlamencie, dwóch młodych osób podejrzanych o polityczne, o polityczną aktywność. Chciałbym Państwa zainteresować jeszcze raz tym protestem, tą, tym, co się dzieje, po to, by również i nasze społeczeństwo nie było obojętne wobec tego, co się zdarzyło w Egipcie, a oddałbym krótko głos jeszcze Alesiowi i Tomaszowi Pisuli po to, by przypomnieć inne wydarzenia, które też nie powinny być zapomnianymi.
Obok z Polską, jakieś mniej niż dwieście kilometrów od granicy, od Warszawy, znajduje się kraj Białoruś i na Białorusi wciąż w tym państwie to jest jedyny kraj, w którym nie tylko w Unii Europejskiej, a również wśród wszystkich krajów byłego Związku Radzieckiego stosuje się do dziś karę śmierci. Już w innych państwach, w Rosji, w Uzbekistanie wprowadzono moratorium na, na wykonanie kary śmierci. Na Białorusi to wciąż się stosuje. I niestety mamy kilka artykułów kodeksu kryminalnego na Białorusi i jeden z nich to ten, że kara śmierci może być stosowana wobec osoby, która jest podejrzana o zdradę państwową. Czyli reżim panujący na Białorusi może kogokolwiek e, zatrzymać i później oskarżyć o zdradę państwową, a nie mamy sądów niezależnych, nie mamy systemu sądownictwa demokratycznego, tak jak to jest w Polsce, w innych krajach Unii Europejskiej. I ten artykuł może być stosowany przeciwko opozycji, przeciwko działaczom partii i ruchów demokratycznych albo organizacji pozarządowych.
Julia Bondarenko, kontynuując ten temat, przedstawi w kilku słowach również tę sytuację obecną. Bardzo proszę.
Tak, bo w ramach przypomnienia e, i w ogóle też jak bardziej zagłębiłam się w ten temat, na przykład się dowiedziałam, że ponad trzydzieści procent Białorusinów nie wie, czy w ogóle w kraju jest stosowana kara śmierci. Czyli albo uważają, że jest moratorium, albo że nie jest to stosowana, e, bo ogólnie w ogóle to jest bardzo taki temat, który się trzyma w tajemnicy. Według nie ma żadnych danych statystycznych, jakichś takich odkrytych źródeł informacji. Według Amnesty od dziewięćdziesiątego pierwszego roku na karę śmierci było skazano ponad czterysta osób. Czy zostały wykonane, nie wiadomo. I też powiem, że kara śmierci na Białorusi to jest rozstrzał, czyli po prostu jest pistolet, z którego zabija się tą osobę, która jest skazana. Też już w nawiązaniu do tego, co powiedział Aleś, na Białorusi nie ma, wiadomo jak wygląda system sądowy, a również wiadomo, że Białoruś jest krajem totalitarnym. Na sto tysięcy osób przypada tysiąc czterysta czterdzieści milicjantów i służb specjalnych. I w przypadkach, gdy były skazane osoby na karę śmierci, często to jest błąd po prostu systemu, ponieważ aresztowano na przykład dziesięć osób za to samo przestępstwo. Te osoby są torturowani, zbijani i się przyznają się do winy. Nie ma żadnych dowodów, tylko przyznanie się do winy. Wiadomo przypadki, gdy zabito, za, jakby skazano na karę śmierci za to samo przestępstwo piętnaście osób. Więc też to, jak w nawiązaniu do tego, co Aleś wspomniał, o tym, że za zdradę państwową należy się kara śmierci. Dobrze, że na razie do tego momentu nie było to nigdy zastosowane, ale no wiadomo, jaka jest sytuacja i nigdy nie wiadomo, w którym momencie władze Białorusi będą chcieli ten artykuł wykorzystać właśnie przeciwko swoim oponentom.
Za rok mamy wybory prezydenckie na Białorusi i nie wiemy, jak będzie postępował prezydent Łukaszenka i jego otoczenie, ale e, zmiana ustawy o stanie wojennym w grudniu dwa tysiące trzynastego roku, e, która pozwala teraz strzelać na wprost do pokojowych demonstrantów, e, mówi nam o tym, że po wyborach e, Właśnie ten artykuł, zdrada państwowa, może być wykorzystany przeciwko liderom opozycji albo kandydatom na prezydenta.
Tomasz Pisula, Wolność i Demokracja.
Tak, chciałem jeszcze powiedzieć, że my jako fundacja byliśmy zaangażowani w, w dwa tysiące ósmym roku razem z parlamentarzystami, z panem przewodniczącym Halickim w, w pomoc demokratycznym środowiskom arabskim, w tym, w tym również z Egipcjanom. No od czasu, od czasu arabskiej wiosny no, generalnie sytuacja w Egipcie się pogarsza. Osoby, w tym również te, z którymi, z którymi pracowaliśmy, trafiały w Egipcie do więzień. Trzeba sobie otwarcie powiedzieć, że przedstawiciele Bractwa Muzułmańskiego, to, to generalnie nie jest ten nurt polityczny, który, który, który uważamy, że, że jest jakiś, czy, czy warto by było wspierać, natomiast z drugiej strony ci ludzie mają jakieś prawa. Skazywanie ich, skazywanie ich w ciągu jednego dnia hurtowo w liczbie pięciuset dwudziestu dziewięciu na, na, na karę śmierci jest, jest ewidentnym nadużyciem. No i w sytuacji, gdzie, gdzie jednocześnie jesteśmy zaangażowani w, w takich krajach jak, jak Białoruś, gdzie kara śmierci jest wykonywana, gdzie no nie ma żadnych wątpliwości, że, że ostatnie wyroki i, i egzekucje były związane z procesem politycznym. To znaczy, że Aleksander Łukaszenka zabił dwie osoby, żeby pokazać Europie, że, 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 no, że on nie będzie negocjował z Zachodem. No, sądzę, że jest to odpowiedni, odpowiedni moment, żebyśmy sobie wszyscy przypomnieli o karze śmierci, o tym, że są takie kraje jak Białoruś, że są takie kraje jak Egipt. No i ja osobiście jako, jako przedstawiciel fundacji no, zabiegałbym o to, żeby, żeby moratorium na wykonywanie kary śmierci stało się, stało się elementem polskiej polityki zagranicznej, zarówno wobec, wobec Egiptu, jak i, jak i Białorusi. I tutaj liczę bardzo na, na, na pomoc panów, panów parlamentarzystów w tej sprawie.
Dziękuję. Pytania?
Agnieszka Rucińska, Polskie Radio. Wczoraj Organizacja Narodów Zjednoczonych niemalże natychmiast po tym wyroku w Egipcie potępiła tą decyzję sądu. Czy pana zdaniem powinna być jakaś większa, mocniejsza reakcja społeczności międzynarodowej? No bo nie oszukujmy się, władze Egiptu nie za bardzo przejmą się apelem Polski, no, Organizacji Narodów Zjednoczonych chyba też zresztą nie.
Potępienie uważam to za mało. Właśnie nacisk na to, na wprowadzenie moratorium to jest chyba te, te działanie, które powinno być przedmiotem działań wszystkich organizacji, które bronią praw człowieka, ale także demokratycznego porządku. I powiem, że a propos Bractwa Muzułmańskiego, bo tutaj rzeczywiście mamy dość takie schematyczne skojarzenia. Ja byłem chyba pierwszym parlamentarzystą europejskim, który dotarł w dzielnicy kairskiej do ich siedziby, nie siedziby oficjalnej, ale ich rzeczywistej siedziby i zostałem tam przyjęty. Między innymi dlatego, żeby uzyskać informację, jak szeroka to jest organizacja, która ma w sobie oczywiście ten nurt polityczny, także dosyć skrajny, ale także wiele Wiele organizacji, czy też organizacji stowarzyszonych, czy też części tej organizacji skupionych na zupełnie innych niż polityczne zadania. To są także, to jest także edukacja, to jest także przeprowadzanie projektów, zwłaszcza na wsiach, które mają charakter cywilizacyjny, woda, dostęp, czyli komunikacja. To jest także organizacja, która, to dość dziwnie może zabrzmieć, bardzo dba o rozwój kobiet. Ma swoje odłamy, które prowadzą edukację i mm, współpracę z kobietami muzułmańskimi, zresztą różnych tak naprawdę, różnej orientacji, jeżeli można tak powiedzieć, ideologicznej. Bardzo proszę.